Zrobiłeś analizę gleby. Masz wyniki zasobności Twojego pola, gleby na Twoim polu w magnez. Chcesz te liczby wykorzystać do obliczeń, do ustalenia, jaką dawkę masz dać. Proszę bardzo. Wchodzę w moduł asystent N P K, wybieram sobie pole, przechodzę dalej. Jeżeli nie wybierałem, zaznaczam rodzaj gleby oraz wartość P H i przy ikonce M G w dolnej części po wyborze mam pole, gdzie wpisuję, a wręcz przepisuję wartość liczbową z wyników gleby. W moim przypadku jest to osiem. Jednostka się zgadza. Algorytm sam decyduje, czy osiem to dużo, czy mało. Nadaje temu kolor, a ty już wiesz, że ta wartość jest taka, a nie inna i na tej wartości będziesz robił dalej plan nawozowy. W ten sposób będzie dokładnie dla ciebie i bardzo dobrze dla twojej gleby.